Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Młynarz Bricks. W dzisiejszym filmie pokażę wam moją paczkę, którą zamówiłem sobie ostatnio. Dosyć małą paczkę, ale z elementami przydatnymi do przyszłych budowli, moców. Z potrzebnymi do niej elementami. Paczkę zamówiłem w sklepie A Handfull of Bricks. Moim zdaniem chyba najlepiej zaopatrzonym sklepem w Polsce, jeśli chodzi o elementy do budowania moców. No, w zamówieniu nie ma za dużo elementów, ale no też na razie nie zamawiałam dużo. To jest moja druga paczka w tym roku zamówiona, więc też już trochę ich zamówiłem, ale to też ta pierwsza też nie była aż takich dużych rozmiarów. Więc ja się zajmę za otworzenie paczki. To jest całe zamówienie. To jest trochę takie. Wiecie, tutaj mamy tak. Tutaj mam kartkę z informacjami o mnie i tym adresami i tymi innymi. No i tu mamy zamówienie. Mamy, chyba liczyłem około 170 elementów w dwóch kolorach. To są kolory, ale tak, kolory Sand Green i Dark Orange, czyli takie, no i mamy tylko jeszcze takie tile 1 na 1 w Medium Nougat i mamy trochę taką garść roślinek, więc no. Ja odpakuję zamówienie i widzimy się za chwilę. No i oto są moje całe zamówienie. Mamy tutaj tak, tile 2 na 1 na 2 w kolorze Dark Orange. W ilości mamy oprócz tego też tile w 1 na 2 w Sand Green. Mamy tile 1 na 1 w Sand Green oraz tile, przepraszam, plate 1 na 1 w kolorze Sand Green i Dark Orange. Tile 1 na 1 w kolorze Medium Nougat i Sand Green. Oraz wedge bricki, jak ja to mówię, 1 na 3 i wedge bricki 1 na 2 w kolorze Dark Orange i 1 na 3 w kolorze Sand Green. Plate 2 na 2 w kolorze Sand Green i plate 2 na 2 w kolorze Dark Orange. Paproć w kolorze green, no i oraz i roślinki, znaczy łodyżki, jak ja to mówię, w kolorze olive green. Tak się prezentuje całe moje zamówienie. Mówię, jakby ktoś chciał zamówić sobie coś w sklepie A Handfull of Brick, to link będzie w opisie. Jeśli chcecie podzielić się swoją opinią w komentarzu na temat filmu. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć!